Gałęzie będziemy cięli takim oto sprzęciorem. Becia te cieniutkie sekatorem pokroi, a grube piłą.
Na wędzenie będzie.
Grube gałęzie przydadzą się do wędzarki. Jedna czereśnia ogołocona. Zaraz potniemy gałęzie i obok jabłonki druga.
Już jest za mało.
No, a ta czereśnia jest ogołocona. Po prostu na górze i tak nie było jak zbierać czereśni, bo jak nie szło na nią w ogóle wejść. A tak wszystko będzie nisko.
Mało dla nas wystarczy.
No, mało dla nas dwóch wystarczy.
A ja nie będę musiała
No, gałązki zaraz się podocina, tak żeby weszły do wędzarki. Majcia ze swoją piłeczką, jak zwykle. Tak? Gdzie masz piłeczkę?
Pójdę zaraz w liście.
Gdzie masz piłeczkę? Maja, gdzie jest piłeczka? A tyle żeśmy już nakroili pięknych gałęzi króciutkich do wędzenia. No, na razie po robocie. <laughs> Spadł łańcuch. No. A tutaj powiesimy karmę dla ptaszków w tych kulkach. Kupimy i powiesimy. Niech mają. Becia ogałaca winogron. Już przygotowuję na przyszły rok. No. Winogron zerwany. Dwa wiaderka. Pojedziemy do domku. Przebierzemy i będziemy nastawiać winko.